Czy znalazłam rozwiązanie na to, żeby móc uprawiać aktywność fizyczną pomimo upałów? Czy w tym roku moje wakacje w gorących krajach, których zwykle unikam, dojdą wreszcie do skutku? Słuchajcie, moja fizjoterapeutka poleciła mi, żebym zakupiła odzież chłodzącą. I zrobiłam to, kupiłam i specjalnie dla Was testuję to, co przyszło, sprawdzam, jak to wygląda, no i zobaczymy, jak mi się to sprawdzi na co dzień. W dzisiejszym filmie pierwsze proste testy związane z unpackingiem, tak zwanym chyba. Poza tym sprawdzam w nagrzanym samochodzie.
Przyszedł do mnie pan sąsiad przez chwilę, zapukał w szybkę i zapytał się, czy wszystko w porządku.
No i testuję po raz pierwszy w ramach aktywności fizycznej. Zapraszam do oglądania. Dlaczego dla mnie to jest takie ważne? Może od tego zacznę. Upały dla osoby ze stwardnieniem rozsianym to jest katorga. Bardzo wiele osób, zdecydowana większość osób z SM-em nie może, nie lubi, nie chce się przegrzewać i jeszcze ich jakby neurologiczne objawy się pogłębiają i ja tak mam. Jak jadę do stajni i jest gorąco, to po prostu ja umieram i ja czuję, że jestem turbo słabsza, dlatego muszę znaleźć rozwiązanie. I takim rozwiązaniem są różnego rodzaju gadżety związane z chłodzeniem. Kupiłam sobie koszulkę, frotki na rękę, frotki na kark oraz czapkę. Napadłam, i to nie było tanie, na sklep, który oferuje specjalistyczną odzież chłodzącą. I to jest jakby moje pierwsze otwarcie tego pudełka. Jeszcze wszystko jest, jak widzicie, zapakowane w folijki. Jeszcze nie miałam okazji tego wypróbować, przetestować, ale przy Was to najpierw w ogóle otwieram i zobaczymy, co to w ogóle przyszło. Pierwsza i najdroższa rzecz z tej całej zabawy to jest koszulka. Zamówiłam M-kę. Jesus Marianku, to jest bardzo, bardzo duża M-ka. Ale to w sumie dobrze, bo ja nie lubię za bardzo obcisłych rzeczy. W jaki sposób zalecają tego używać? Słuchajcie, idea jest taka, że taką odzież moczy się w zimnej wodzie, wyciska i napisane jest, że 8 godzin chłodzenia zapewnia. I na początku ja myślałam, że to będzie taka jakby koszulka, jak taka zwykła koszulka, ale tu się okazuje, że tu jest coś w ogóle w nią wbudowane. Taka jakby warstewka, bo trochę się obawiałam, jak to ma niby działać, żeby to mnie nie moczyło, no bo to nie jest jakby trudne założyć dla siebie zwykłą, mokrą koszulkę, ale ta ma być sucha jakby, jeżeli chodzi o to, co jest w środku, a chłodzić.
Dobra, stwierdziłam, że pierwszy test zrobimy tam, gdzie zwykle latem jest mi najbardziej gorąco. Musicie wybaczyć, że nie będę zakładała koszulki na gołe ciałko, ale znowu ktoś mi powie, że szczuję cycem, bo niestety, ale idiotów nie sieją. Więc testuję, bo akurat samochód zostawiłam w cieniu przemyślanie, chwilę nagrzeję. Zobaczymy, jak się w ogóle będę czuła, jak to założę. Zaczynając w ogóle od koszulki, koszulkę, którą namoczyłam, ona jest nadal mokra. To nie jest tak, że faktycznie, że to jakoś magicznie zupełnie schnie. Tu ją na razie wywiesiłam, żeby sobie poczekała. Jest, widzicie, jeszcze trochę mokra. Jeszcze ją się postaram troszkę bardziej za chwilę wycisnąć. No i poczekamy, aż w aucie będzie właściwa temperatura do testów. W tej chwili mamy 26,5 stopnia, jeżeli chodzi o zewnątrz. Myślę, że samochód się zaraz nagrzeje. Ja jestem, mówię, w nagrzanym aucie, klima jest <laughs> wyłączona, a dworze jest 28 stopni. Powiem Wam, że siedzę tutaj, nie wiem, ze 3 minuty i już mam dosyć. Teraz tak, ta koszulka, ona chyba za mało ją wycisnęłam, ale to potrzebne jest więcej siły niż mi się wydaje. Muszę ją trochę jeszcze dociskać. Tak jak mówiłam, nie da rady i nie ma takiej opcji, żebym ją założyła na gołe ciałko, bo mi zaraz jakiś jełop powie, że mam problem. Aczkolwiek i tak będę musiała ją wkładać na biustonosz, więc w ogóle zobaczmy, jak to się... Ale zimne! <gasps> No jest to uczucie wkładania mokrego t-shirta. Nie ma... Przebacz. O! O! Ho! Uczucie wkładania mokrego t-shirta bardzo.
Ej, ale fajnie, <laughs> jak już się włożę ten mokry t-shirt.
Przed chwilą przyszedł do mnie pan sąsiad, zapukał przez szybkę i zapytał się, czy wszystko w porządku. Ja myślę, że ma podstawy, <laughs> żeby się martwić. Z kolei mój mąż zapytał się, czy na wszystkich zdjęciach z Sardynii będę wyglądała w ten sposób. Ale do meritum. Jest mi już cholernie ciepło, więc zaraz będę stąd wychodzić. Ale powiem Wam, że tak czując różnicę, najcieplej to mi jest w głowę. A na głowie nie mam czapki. Tutaj, jeżeli chodzi o ten ciałko, jest lepiej. No jestem bardzo ciekawa, jak to się w praktyce sprawdzi w ruchu. No bo tego nie przetestujemy w samochodzie, no ale to będę mogła przetestować, jak będę w stajni albo na rolkach. Powiem Wam, że to uczucie takiej mokrości koszulka bardzo szybko jakby mija i faktycznie on daje takie super miłe uczucie chłodzenia. Na razie mówię, jest jeszcze nadal ciągle wilgotny, ale tutaj na dole on jest z takiej siateczki, więc ja myślę, że to bardzo szybko wyschnie, natomiast ta góra jest bardziej zabezpieczona i tutaj na górze on jest suchy. Więc to też nie jest tak, że przez cały czas jesteśmy wystawieni na działanie jakby mokrego. Co jeszcze pozamawiałam? Słuchajcie, pozamawiałam Co ja tu wzięłam? To są chyba chłodzaczki na... Zamówiłam na nadgarstki i na kark. To chwilę sobie poleżało. Jest dalej wilgotne. Ale już sobie przez chwilę to założyłam i powiem Wam, że naprawdę to jest bardzo, bardzo przyjemne uczucie. Jak się tak człowiek trochę tym poobwija. Powiem Wam, że to jest przyjemne i faktycznie chłodzi. Pytanie, czy to chłodzi tylko tak długo, aż wyschnie, czy faktycznie będzie dawało jakąś większą ulgę. Podsumowując, gdzie i kiedy ja używam tych frotek? Używałam ich na wakacjach, używam ich na mieście. Używam ich w tym celu, że faktycznie kiedy jest ciepło, to zauważyłam, że mniej mi puchną ręce w momencie, kiedy mam te frotki na nadgarstkach. Tej na szyję używam rzadko, dlatego że po pierwsze ja mam jednak dosyć duży problem z tym, żeby nie przyduszać się i nie mieć odruchu wymiotnego, a po drugie dlatego, że zdecydowanie wolę coś, co stało się tegorocznym naprawdę game changerem i hitem, czyli ręcznik chłodzący, o których za chwilę opowiem.
Drugim takim jeszcze rzeczą, kolejną, nie drugą, jest ręcznik. I ręcznik też ma tak samo działać. I tego to już chyba w ogóle nie otworzę. Słuchajcie, wiecie, te słabe rączki czasami. O, poszło. Też znowu ta sama idea działania, czyli namaczamy, wyciskamy, chłodzimy. O ręczniku myślałam w kontekście na przykład do samochodu, albo na plażę, albo w takich momentach, kiedy nie chcę na sobie nosić tej dziwnej koszulki, ale chcę mieć właśnie to uczucie chłodzenia. I to jest mój plan. Więc myślałam w ogóle, że przyjdzie też taki ten ręcznik jak te turystyczne, ale on w ogóle tak nie wygląda. Ma w ogóle zupełnie inną strukturę, jest taki gumowy bardziej.
Natomiast chciałam powiedzieć to, co się stało hitem tego lata i absolutnym game changerem w porównaniu do tych wszystkich innych chłodzących rzeczy, to są właśnie te ręczniki. Dla Was naszykowałam tutaj specjalnie. Jak się wysuszą, to <laughs> wyglądają w ten sposób. Są sztywne, nie da się ich złożyć. Tak wygląda taki ręcznik namoczony. I powiem Wam, że to działało ze wszystkich rzeczy absolutnie najlepiej. To znaczy używaliśmy tych ręczników na Sardynii podczas wycieczek, nawet żeby schłodzić sobie noc, jak były gorące, to żeby schłodzić się w nocy, schłodzić sobie nogi. Taki ręcznik naprawdę przydawał nam się w samochodzie, jak się wchodziło do gorącego auta. Co jest ciekawe, on jest wilgotny, natomiast to nie jest tak, że on jest jakiś turbo mokry. Nie ma się takiego wrażenia kładzenia mokrej rzeczy na sobie. George mi podbiegł pod stopy i mnie liże w ogóle. I to bardzo długo trzymało ten chłód. Jeżeli jak się jest na wycieczce, to taki ręcznik się składa, zwija
I pakuje się do tej tubki. Po wycieczce taki ręcznik można prać, można go wysuszyć, tylko uprzedzam, będzie potem taki. Pamiętajcie, żeby nie zostawiać mokrego w tym, no bo wiadomo, że wtedy nie wyschnie i zapleśnieje. I to jest wszystko, natomiast ze wszystkich rzeczy, które dzisiaj testowałam, to te chłodzące ręczniki faktycznie przydawały nam się codziennie. Dziecko zabrało teraz na obóz i bardzo mocno rekomenduję.
Za całe te zakupy, słuchajcie, zapłaciłam ponad 600 zł. Tanio nie jest, ale po pierwsze nie są to rzeczy jednorazowe, po drugie, nauczona doświadczeniem z tamtego roku, naprawdę tego potrzebuję.
Podsumowując, największym hitem, czymś co bezwzględnie polecam, to jest ręcznik chłodzący, taki albo inny, który Wam pokazałam, natomiast pamiętajcie, żeby to nie był taki zwykły ręcznik turystyczny. Jeżeli aktywnie uprawiacie sport i macie problemy z upałami, chorujecie na stwardnienie rozsiane, to w tym momencie koszulka też będzie dobrym rozwiązaniem, natomiast tak jak powiedziałam, raczej do takiego zwiedzania na co dzień w mieście nie bardzo. Frotki można sobie kupić jako miły dodatek, natomiast nie jest to na pewno coś, czego będę używała bardzo często, ponieważ mam swój ręcznik chłodzący i to zdecydowanie jest dla mnie bardziej efektywne, a ja na to też zwracam uwagę. Tak więc nie musicie wydawać tak dużych pieniędzy na wszystkie te gadżety, natomiast pamiętajcie, że chłodzenie się w upały jest naprawdę bardzo ważne i warto zadbać o swoje zdrowie i komfort. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do usłyszenia.